To nasza chata.
Nie, moja.
Kto powiedział, że to jest jego chata?
Gdzie Rudy?
Czy ty mówisz, że to twoja chata?
Rudy spierdolił.
To nie ja. Nie, nie, to nie ja, to oni.
Kto to powiedział? To moja chata.
To oni. Nie wiem, który z nich.
Jak to zro...
Dobra, panowie, który powiedział, że to jego chata?
Mówię Chrisem i Producer.
Który powiedział, że to jego chata?
Ja? Nie rób tego!
<laughs>
Co? Co się stało?
No tego się nie spodziewałem.
Co tu się wydarzyło?
Ja to przyjdę za sobą. Tak totalnie bez żadnych, bez żadnych, wiesz.
Co? O, dzień, dzień dobry, przepraszam, ja tu tylko na, na chwilę.
Dowody? Zostaw mnie w spokoju.
Znowu jesteś mordercą.
Nieprawda!
Jesteś mordercą na sto procent.
Słuchaj, spójrz mi w oczy. Spójrz.
No.
Jestem bezbronny. Jestem bezbronny! Nie jestem mordercą.
Dobra, pil pilnujmy się, żeby mnie nikt nie zadziabał, bo ja się coś, coś boję, że mi ktoś zadziabie.
Nie mogę być mordercą. Dobrze, dobrze, dobrze.
Ciekawe, czy można sobie w łeb strzelić.
Dobrze. O, patrz, patrz. No to wal.
Szukaj. Nie, nie.
Ja będę tutaj czekał w razie czego, żeby podnieść.
Jasne.
Jaki ładny nóż!
Spróbuj go podnieść.
No nie mogę właśnie, ręka mi się zawiesza.
Mhm. Ej, chodź na zewnątrz, ty!
Licząc na nasze bezpieczeństwo.
Chodź jak ładnie, zobacz. Tu ktoś był definitywnie.
Definitywnie.
O, co jest?
Co jest?
Sorry, przepraszam.
Ja tu sram, ludzie.
Nie, nie, żartowałem, przepraszam.
Kurde, trochę prywatności.
Nie wchodź!
Pok, pok, Piotruś, pok, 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 pok. Czego?
Nie wchodź, nie wolno. Panowie?
Puśćcie mnie! Wypuśćcie mnie!
Panowie, co tu się wyprawia? Tylko strzały słyszałem.
Wypuśćcie mnie!
Już ci pomagam, już ci pomagam, co się stało?
Ej, wypuść!
Już ci pomagam, co się stało?
O!
Nie, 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 to już zabójca!
Jezus Maria!
Zabójca? O nie!
Mam miecz do zostaw go! Chodź, żaba, żaba, chodź, zobacz, zobacz, zobacz tu, żaba!
Ten drań, ten drań mnie zamknął!
Żaba, zobacz tu! Widzisz, co to jest? Patrz, tu do kąta. No idź.
Co się dzieje?
A pokaż mi, gdzie to jest.
Do kąta.
Ten drań mnie za...
Dobra, nie ruszajcie się! E! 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 Do tyłu. Powiedziałem do tyłu. Kto wyjdzie z tego po... No to... Zabiję go, jeżeli uciekniesz. Wracaj. Do środka. Do...
Spierdalamy przed psami! Jesteśmy kozakami! Dawaj, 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 szybko leć! Drzwi zamykam.
No to ja wam dam. Chodź tu! Nie ma.
Uciekaj, uciekaj, on ma nóż, on ma nóż, on ma nóż, on ma nóż.
Kto ma nóż?
Dlaczego?
Proszę się rozgościć.
Okej, cześć.
Wujek ma nóż?
No, no
Ach.
Proszę się rozgościć.
tak, no wujek.
Obiad jest produkowany, zapraszam, zapraszam serdecznie.
A, dzień dobry! O, proszę. Chciałem skorzystać.
Pro, proszę się rozgościć.
A, to nóż kuchenny, dobra, czekaj.
Położę broń na spokojnie. Ja, jaki obiad jest produkowany?
Hmm. Chłopaki, co byście zjedli? Gdzie jest żabol?
Tosty może jakieś, tościki.
Nie ma wszystkich, nie będzie obiadu. Dla kogo ja to mam
Ale jak to?
Kurde.
gotować?
Ale kurde, wujek, jak to?
Ale powiedz mi, ale powiedz mi, co w ogóle będziemy...
Nie.
Halo?
Co w ogóle będziemy jedli?
No, gdzie są?
Żabie łódka. Idziemy. Rzucimy na róż.
Żabie łódka, mogę pomóc?
Kurwa, gdzie jest garnek?
Co zrobił?
Weź nie rzucaj.
Już idę po garnek.
Nie
Czemu to zrobiłeś?
Garnek.
rzucaj tym.
Oj, znalazłem jakiś dowód.
Co? Kto?
<laughs> Oj.
Też.
Proponuję zrobić mur tutaj.
Mur?
Odejdź. Musimy zakamuflować.
Dobra. To dobra taktyka, żeby podnieść nóż i mnie zabić. Podoba mi się. Skorzystamy z niej.
Tak, biorę.
Chodź, Tauront. Mur zróbmy, żeby nikt nie wziął tego noża. Nikt z nas nie jest mordercą na pewno.
Ale wiesz, że jest ich więcej, prawda?
On jest.
Nie ma ich więcej. Nie kłam, ten jest jedyny.
Gdybym ja był, to już bym go podniósł. A go nie podniosłem. Jest za ciężko, wiem.
Kurde.
Trzymaj głowę.
Tak, bo mi się coś... O, dobra.
Co tu się dzieje? Co ty mu zrobiłeś? Tak nie będzie.
<laughs>
<clears throat> Kurde, co zrobił nas.
Blisko było. <laughs> Nie, to ja cię zabiłem.
<laughs> Co? Serio?
Tak.